Zakaz sprzedaży energetyków nieletnim? Już znaleźli sposób, jak go obejść. Pełnoletni długo nie nacieszyli się możliwością śmiania się z młodszych fanów napojów energetycznych. Powstało kilka memów i już koniec zabawy. Media od jakiegoś czasu pisały w nagłówkach o całkowitym zakazie sprzedaży energetyków niepełnoletnim wchodzącym w życie od pierwszego stycznia. Jednak praktyka pokazała, że całkowity zakaz to całkowita fikcja. Zgodnie ze starą maksymą, że nie ma takiego zakazu, którego Polak nie obejdzie, na półkach pojawiły się wersje energetyków, które można sprzedawać każdemu. Żeby to sprawdzić, udałem się do najbliższego sklepu, którego nazwy nie wymienię, żeby nie robić reklamy. I faktycznie łatwo można je znaleźć. Ekspedientka potwierdziła, że te wersje napojów można sprzedawać nieletnim. Jak to możliwe? Ustawa mówi, że za energetyk uznaje się napój, w którego składzie znajduje się kofeina w proporcji przewyższającej sto pięćdziesiąt miligramów na litr lub tauryna. Dlatego więc na półkach sklepowych zaczęły pojawiać się wersje popularnych energetyków, w których zawartość kofeiny jest mniejsza. Tak jak tu widzimy, jest to czternaście miligramów na sto mililitrów, czyli jakieś dwa do trzech razy mniej niż w standardowych wersjach i trochę większa niż inne popularne napoje gazowane, czy chociażby normalna herbata. Czyli zmiana teoretycznie w dobrą stronę. Młodzi nie będą walić tak samo mocnych energetyków jak dorośli, tylko teraz dochodzimy do dziwnego efektu ubocznego tego zakazu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby małoletni kupował napoje z kofeiną, tylko żeby uzyskać ten sam efekt, musi kupić dwie lub trzy puszki napoju zamiast jednej. Kto więc na tym najbardziej zyska? Matematykę zostawiam tobie.